Siemano, z tej strony Estebana, to jest kolejny odcinek na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs, no bo zawsze jak jest odcinek, to jest dla Was widzowie konkurs, no ale pamiętajcie, że jak w ogóle chcecie brać udział w konkursach, to musicie mieć po pierwsze suba z dzwonem, to Was nic nie kosztuje, daj sobie tego dzwoneczka, bo ja streamuję praktycznie codziennie i rozdaję Wam naprawdę zajebiste skinki, więc no lepiej nic nie przegapić. Do tego możesz sobie wbić na Discorda, bo tam też zawsze jest powiadomienie o live'ie. Oczywiście oprócz suba z dzwonem, komentarz, łapeczka w górę oraz kod promocyjny Esteban na CaseDropie macie w pierwszym linku w opisie. Dostajecie procent do wpłaty, a możecie płacić każdą metodą płatności. A my dzisiaj mamy 2200, 2300 nawet. I dzisiaj, jak w poprzednim odcinku, otwieraliśmy fejdy. To dzisiaj lecimy z gamma dopplerami. Fejdzik tak średnio się zaprezentował, szczerze mówiąc, więc próbujemy dzisiaj gamma Dopplera. To jest trochę droższa skrzynka, bo wydajemy tutaj 95 zł na 5 takich skrzyneczek. Łącznie mamy leciutko powyżej 1% na trafienie którejś z tych niesamowitych kosek. Mam nadzieję, że uda się chociaż jedną dzisiaj trafić. No jeśli nie, no to co? No to będzie nauczka, żeby nie ryzykować. No 95 zł wydajemy, pamiętajcie. To jest 95 zł za jedno takie otwarcie, a możemy mieć 1500 praktycznie, więc no jest to ryzyko. Wiadomo, że jest to ryzyko, ale mam nadzieję, że to ryzyko się w dzisiejszym odcinku opłaci. Już widzę, że coś tutaj chce. Już widzę, że coś tutaj chce nas zabajerować skrzyneczka, ale na spokojnie. Na razie nie skipujemy. Jezus Maria, już myślałem, że Bayonet Gamma Doppler leci. Trzymajcie kciuki, widzowie. Trzymajcie kciuki, oglądajcie filmy do końca, bo dzisiaj będzie fajny skin do wygrania. Będzie dzisiaj fajny skin do wygrania i dziękuję bardzo. My trafiamy Guta Gamma Dopplera Factory New za 1400 zł. Zobaczcie, naprawdę te skrzynki są no niesamowite. Te skrzynki są naprawdę niesamowite. Mówię Wam to już po raz, nie wiem, setny. Jak lubicie ryzyko i nie boicie się, to próbujcie tą skrzynkę otworzyć, nawet pojedynczo. Nawet pojedynczo, bo ja w tej skrzynce też pojedynczo trafiałem guty. Aha, bo tu są nawet dwa guty, okej. Nie, no sami zobaczcie. No przecież to jest niepojęte. My już jesteśmy na plus, a zostało mi jeszcze 1500 zł. Naprawdę, widzowie, ta skrzynka jest totalnie zbugowana. Totalnie zbugowana jest ta skrzynka. Musicie ją otworzyć. Naprawdę, chociaż jedną spróbujcie otworzyć, no bo to jest niemożliwe, jak ona dropi. Za każdym razem, gdy wchodzę, trafiam Guta Gamma Dopplera i jedna skrzynia kosztuje 19 zł. Otwórzmy jedną. Spróbujmy. Może akurat. Wiadomo, że jest to mniej niż 1%. No i tym razem nie siada, ale Emocje na pewno będą z Wami do końca podczas otwierania tych skrzynek. No i co, widzowie? Hasło konkursowe, myślę, co? Napiszcie Gamma Doppler. Jak chcesz wygrać skina, napisz Gamma Doppler, zostaw łapkę, zostaw suba z dzwonem, bo przy niektórych odcinkach to sprawdzam. Uwierzcie mi, że przy niektórych odcinkach to sprawdzam, więc lepiej tą łapkę zostawić, tego suba z dzwonem. No i oczywiście hasło konkursowe zawsze sprawdzam, jak jest. Więc napisz Gamma Doppler w komentarzu, jak chcesz wygrać skina, blika, bądź doładowanie, bądź PaySafe Carda, bądź coś, złoty kodzik. No bo będę wiedział wtedy, że oglądasz film, tak? Bo jak, a nie, wchodzisz, zostawiasz łapę, spoko, też tak możesz robić, ale no nie będziesz wygrywał skinów. Nie, no i przecież to jest naprawdę, no ja nie muszę chyba nic mówić. Nie muszę komentować tego, co tu się dzieje. Trafiamy trzeciego Gut Knife'a Gamma Dopplera. Przypominam, zaczynaliśmy, jak miałem 2200, 2300 na koncie. A już mamy z 4 koła praktycznie. No nawet chyba mamy. Nawet chyba mamy już 4 koła, plus jeszcze 600 zł i jeszcze troszkę pootwieramy tej skrzyneczki. No co, widzowie, no musicie zostawić łapę w górę. To jest tylko i wyłącznie 1%, a my już trafiliśmy 3 guty. Szkoda, że te najgorsze, ale ja narzekać nie będę. Ja naprawdę narzekać nie będę, bo profit to profit. <laughs> No, nie, dobra, to jest... Sami napiszcie w komentarzu. Sami napiszcie w komentarzu, bo to, co się tutaj dzieje, to jest koniec. Czwarty Gut Knife Gamma Doppler. Wow, naprawdę wow. I tak możemy robić profit na każdym odcinku. Ja tak naprawdę mógłbym otwierać tylko i wyłącznie tą skrzynkę, bo ona praktycznie za każdym razem daje mi profit. Więc wiecie, dlaczego już tak często ją otwieram. No i zostało nam tak naprawdę ostatnie pyknięcie i sprawdzamy, ile mamy w balansie, no bo to jest niesamowite. No i dobra, mamy 4 Gut Knife'y. Zaczynałem, jak miałem 2300, a mamy, uwaga, 5600. To jest coś pięknego. Nie muszę więcej nic mówić. Dziękuję Wam, widzowie, za oglądanie. Widzimy się w kolejnych. No i na razie.